W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O Wszechmocny Boże, nasz Najwyższy Sędzio, zwracamy się do Ciebie z ufnością i wiarą, mając pewność, że Twoje serce zawsze jest otwarte i napełnione niezmierzoną miłością i hojnością, które wykraczają poza granice naszego pojmowania. Prosimy Cię, Boże, o Twoje błogosławieństwo. Wysłuchaj naszych słów i pragnień skrytych w sercach. Prosimy o Twoje oświecenie, abyśmy mogli odnaleźć drogę ku Twojej woli. Następnie obdarz nas mądrością i stanowczością, abyśmy mogli podążać za Tobą z pełnym zaangażowaniem. Niech Twoja mądrość kieruje naszymi krokami, a Twoja miłość otacza nasze życie każdego dnia. Wszystkie nasze prośby i troski oddajemy Tobie, w wierzeniu, że zawsze zostaną wysłuchane. Boże nasz, Twoja łaska jest niezgłębiona. Daj nam pokój i siłę w naszych zmaganiach. Niech Twoja wola stanie się naszą drogą, a Twoja miłość naszym światłem i nadzieją. W imię Twojej miłości i mocy, która zawsze zostaje wysłuchana, składamy tę modlitwę z ufnością i wdzięcznością. Amen.